Cześć, witajcie moi kochani, ja jestem Hulk, witam was ponownie na moim kanale. Dzisiaj będzie odcinek karaoke. Wiem, dawno, dawno nie było odcinków, ale troszeczkę zająłem się kanałem, ale od innej strony, bardziej od strony promo. Ale dobrze, wracamy do odcinków karaoke, do wszystkiego po trochu. A więc dobrze, dzisiejszy repertuar będzie repertuarem bardzo spokojnym i bardzo pogodnym ducha, czyli Vivat i wszystko jest inaczej. Tak, tak, moi kochani, wszystko jest inaczej w tych czasach. A ten utwór dedykuję wam wszystkim, z pozdrowieniem dla was wszystkich, ale w szczególności ten utwór ląduje do Eli. Wiem, że dla ciebie to jest bardzo fajny utworek. Dla Doroty, oczywiście dla Leona, mojego mistrza, pozdrawiam cię. Dla Edytki, dla dwóch Kaś, Kasia P i Kasia P przez jedno P, za słowa otuchy, słowa wsparcia. Oczywiście nie sposób was wszystkich wymienić, ale te osoby, które naprawdę w najbliższych czasach mi dawały słowa wsparcia, szczególnie ich wymieniłem. Mam nadzieję, że się nie gniewacie. Oczywiście dedykacje i podziękowania są dla was wszystkich. No to dobrze, to żeby nie przedłużać, bo podobno mówicie, ktoś powiedział, że jestem gaduła. No może troszeczkę się z tym zgodzę, ale okej, dobrze, to lecimy. Vivat, wszystko jest inaczej. Wciąż mi nas przed lat mój rodzinny dom. Każdy miał jakiś plan, chciał wyjechać stąd. Ile teraz bym dał, żeby cofnąć ten czas, przeżyć to jeszcze raz, życie inaczej brać, inaczej patrzę na świat. Teraz wiem, jak dobierać ludzi obok mnie, tych samych prawdziwych i dla mnie Najbliższych. Inaczej patrzę na świat, teraz wiem, jak dobierać ludzi obok mnie, tych samych prawdziwych i dla mnie najbliższych. Wciąż pamiętam sprzed lat ciepły dotyk twych rąk i ten uśmiech co dnia, ten spokojny twój wzrok. Ile teraz bym dał, o, za ten krzyk, za twój głos, choć przez chwilę być tam, gdzie nie straszna jest noc. Inaczej patrzę na świat, teraz wiem, jak dobierać ludzi obok mnie, tych samych prawdziwych i dla mnie najbliższych. Inaczej patrzę na świat, teraz wiem, jak dobierać ludzi obok mnie, tych samych prawdziwych i dla mnie najbliższych. Na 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 na. O, na na na. O, na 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 na. Na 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 na. Inaczej patrzę na świat, teraz wiem, jak dobierać ludzi blisko mnie, tych samych prawdziwych i dla mnie najbliższych. Inaczej patrzę na świat, teraz wiem, jak dobierać ludzi obok mnie, tych samych prawdziwych i dla mnie najbliższych. Tak, moi kochani, to był repertuar Vivat i wszystko jest inaczej. Jeżeli odcineczek Ci się podobał, Daj kciuka w górę, skomentuj, jeśli jesteś nowy, subskrybuj. Mam nadzieję, że podobało się Wam to. Serdecznie jeszcze raz wszystkim, bez wyjątku, dziękuję za słowa wsparcia, otuchy. Pozdrawiam, buziaczki ode mnie lecą bardzo strumieniem. No i co? Ja Was zapraszam na kolejny odcinek. Życzę Wam miłego i mega energetycznego dnia. No i co? Do następnego. Cześć!